Ten facet zamówił na Amazonie dom za 19 tysięcy dolarów i był zszokowany tym, co zobaczył. Dom waży 3 tony i jest wykonany ze stali nierdzewnej i aluminium. Facet zamówił go, ustawił w swoim ogrodzie i zaczął usuwać kartonowe opakowanie. Wszedł do środka i był zaskoczony, że dom jest mały, ale nie wiedział jeszcze, co czeka go dalej. W domku znajdowała się łazienka z prysznicem i toaletą. Następnie zaczęli otwierać włazy, które znajdowały się po bokach domu. Zwykle wąska jednopokojowa jednostka zamieniła się w pełną przestrzeń mieszkalną, co zaskoczyło wszystkich. Ponadto dom był wyposażony we wszystkie niezbędne akcesoria. Po rozłożeniu w środku pojawiła się pełna kuchnia, sypialnia, a nawet część dzienna. Domek okazał się czymś więcej niż tylko pudełkiem. Był to inteligentny moduł z systemem wentylacji, elektryką i gotowymi gniazdkami. W ciągu zaledwie kilku godzin zwykłe podwórko zostało przekształcone w wygodne i samowystarczalne mieszkanie, które może być używane jako pensjonat, biuro, a nawet stałe miejsce do życia. Najbardziej zaskakujące było to, jak wiele przemyślenia włożono we wszystko, od wbudowanych mebli po składane stoły i półki. Czy kupiłbyś taki inteligentny dom dla siebie?